Cześć, witajcie w informacyjnym odcinku nowej serii Minecraft Tips. Wprowadzam tą serię z dwóch prostych powodów. Po pierwsze, chcę jeszcze bardziej urozmaicić wideokompendium wiedzy, które udało mi się dotąd stworzyć, ale nie o skomplikowane, szersze zagadnienia, lecz tym razem o proste porady, które mogą przydać się w naszym kwadratowym świecie. Będą to podstawowe porady, wskazówki albo ciekawostki zebrane z całego świata, kompaktowo przedstawione tutaj na kanale. Drugim powodem jest prosty fakt, że chciałbym odejść trochę od rutyny, bo z doświadczenia wiem, że robienie ciągle tego samego zniechęca do nakręcania filmów, przez co jest ich coraz mniej, a przecież chcemy zrobić tutaj największy zbiór informacji na temat Minecraft. Będą to najkrótsze filmy na kanale, bo tak jak mówiłem, chcę ukształtować to bardzo kompaktowo. Tutaj pamiętajcie, że to wy tworzycie to kompendium, więc jeżeli znacie jakieś fajne porady, widzieliście jakiś film z ciekawostką, której w kompendium jeszcze nie ma, czy przeczytaliście jakąś wskazówkę na forum, to możecie mi to wysłać, ustalmy nazwę takiej wiadomości na porady, a ja z chęcią zrobię o tym filmik. Czyli tak jak do tej pory z innymi filmami, zbieramy materiał z całego świata i tworzymy jego wielki polski zbiór. Sam także będę aktywnie szukał coraz to nowszych porad, czy to na forach, czy to tutaj na YouTube i przekazywał wam je dalej. Oczywiście pewnie większość tego, co wam tutaj przedstawię, będzie dla was jasne jak słońce, ale czym więcej uda mi się zebrać, tym większa szansa, że akurat tego jeszcze nie znaliście. No i pamiętamy oczywiście o najnowszych graczach, którym takie porady świetnie się przydadzą. Pamiętajcie, żeby jeżeli wam się spodoba, nie zapomnieć zostawić łapki w górę, daje to świetną motywację i umila kręcenie coraz to nowszych odcinków. To by było tyle na temat serii, a teraz zapraszam do oglądania pierwszego odcinka. Klikaj, tutaj już nic nie będzie. Kurde, uparty jesteś. Ale film się zaraz kończy, więc nie wiem, czy zdążysz. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, aaa!